I teraz tak, co się dzieje z tym schematem później? Czyli mamy kobietę i mężczyznę, którzy być może opuszczają gniazdo rodziny, być może nie opuszczają, ale w każdym razie wchodzą w swoje relacje i swoje związki. To co wtedy się dzieje? Mężczyzna, ponieważ jest do tego, jest tego nauczony, jest do tego przyzwyczajony i to zna, jest mu to znane, on może oczywiście z jednej strony podziwiać kobiece kobiety i do nich jakby tęsknić, ale on często się będzie łączył, wiązał z kobietami takimi jak matka, czyli z dominującymi, z kobietami, które mają męską energię, męski charakter, taki dominujący. Kobiety z kolei będą, mając, będą sobie szukały podobnego, tak na tej samej zasadzie, znanego schematu, czyli będą szukały sobie pantoflarza, zniewieściałego mężczyzny słabego, którego będą w stanie łatwo zdominować. I co w tej sytuacji? Spotyka się z jednej strony dominująca znowu kobieta z, z wycofanym mężczyzną i tworzą analogiczny związek do tego, jaki wynieśli, tak? Mimo że jedno jest z jednej rodziny, drugie z drugiej, ale obydwoje mieli podobny schemat, więc się często dopasowują na zasadzie tych schematów, bo to jest im znane, wiedzą, jak się w tym zachowywać, potrafią się w tym odnaleźć, a schemat zdrowy jest dla nich nieznany i nie potrafią się w nim odnaleźć. I to jest niestety przykre, tragiczne, ale jest im trudno jest dla, jakby podświadomie oni często łączą się w, znowu w niezdrowy schemat, dlatego że po prostu tak są nauczeni. Ale nie zawsze tak jest. Czasem jest tak, że, że ta tęsknota za prawdziwym, w cudzysłowie, mężczyzną albo prawdziwą kobietą, czyli męskim mężczyzną i kobiecą kobietą, jest tak silna, że starają się znaleźć sobie i związać się z osobami, y, które sobą reprezentują te zdrowe wzorce. Oczywiście osoba ze zdrowym wzorcem często nie będzie chciała się wiązać z osobą z niezdrowym wzorcem, bo jej coś nie będzie pasować. Ona może nawet nie wiedzieć co. Ona będzie czuła, że to nie jest to. Ona nie będzie się czuła w tym dobrze, nie będzie się w tym odnajdywać, bo, bo tego, czego jest nauczona osoba o zdrowym wzorcu, tak? Czyli tam, gdzie męskość jest męska i jest akceptowana, tolerowana i jest wspierana. I tak samo kobiecość jest akceptowana. Kobieca kobiecość w kobiecie jest akceptowana, wspierana. To takie osoby rzadko się wplątują w cudzysłowie albo wchodzą w relację z, z, z osobą, która niesie ze sobą niezdrowy schemat. I takie osoby, osoby ze zdrowym schematem zwykle dużo wcześniej się wiążą, tak? To są osoby, które często już w liceum albo w latach studiów, czyli do wieku powiedzmy dwudziestu pięciu lat już zdążyły się związać szczęśliwie. I to szczęśliwe wynika z tego, że, że one niosą w sobie te zdrowe wzorce. Zdążyły się związać i nieczęsto już poślubić albo założyć rodzinę i tak dalej. Te osoby z niezdrowymi schematami często tych relacji miały więcej i one bywały nieudane i czasem te osoby nawet nie wiedzą do końca czemu. A o tym czemu właśnie <laughs> wam opowiadam. I teraz tak, co się może albo co się często dzieje, kiedy osoba z niezdrowym wzorcem w jakiś sposób jednak się połączy, wejdzie w relację z osobą ze zdrowym wzorcem. To oczywiście tej ze zdrowym będzie to nie pasować, dlatego że ta osoba odczuwa, że druga strona nie wnosi tego, co powinna, tak? To, co jest naturalnie, to, co jest zdrowe, nie wnosi tego, tylko wnosi coś innego i, i coś tu nie pasuje. Jeśli mężczyzna o zdrowym wzorcu, czyli dominujący, męski, męski mężczyzna zwiąże się z męską kobietą, to co się dzieje? Zgrzyt, walka, rywalizacja. Czyje będzie na górze? Kto zdominuje? Czy ten mężczyzna w męskim ciele, czy kobieta o męskim charakterze, tak? Czyli jakby męska energia, ale w kobiecym ciele. Bo jakby to tak, tak to jest, tak? Czyli jest tam więcej męskiej, w męskich kobietach jest więcej męskiej energii. Więc jest rywalizacja w naturalny sposób, dlatego że męska energia jest rywalizująca. Dlatego, że jeśli mamy dwie męskie energetycznie osoby, to one będą rywalizować. I teraz tak, jak to się może skończyć? Jeśli skończy się tak, że mężczyzna zdominuje jednak tą męską kobietę, to jest bardzo dobra sytuacja dla obojga, dlatego że kobieta może wtedy doświadczyć tej roli kobiecej, która jest niedominującą, która jest bardziej uległa i podążająca. I ona może wtedy to łatwiej u siebie uzdrowić, może to... Yy, oczywiście o ile ta męskość nie jest jakaś toksyczna, tylko jest zdrowa, tak? Czyli to nie jest... No to chyba mówi za siebie, tak? Czyli po prostu zdrowa męskość. To ona może się nauczyć tej roli kobiecej przy prawdziwym tak zwanym mężczyźnie, w cudzysłowie prawdziwym, czy męskim.
Problem i to, i to, to jest szansa na uzdrowienie tej kobiety. Oczywiście ten mężczyzna go czeka tak naprawdę być może wyzwanie i sporo wyzwań, bo ta męskość w kobiecie może czasem się, że tak powiem, odzywać i ona może starać się z nim walczyć, albo go, nie wiem, atakować, albo go nie akceptować, albo go jakoś tam tłamsić, hejtować i tak dalej. Może to się w niej odzywać, ale może też w niej cichnąć, więc jakby yy, to piłka, że tak powiem, jest w grze i może pójść w różną stronę. W każdym razie gorzej jest wtedy, kiedy kobieta jednak zdominuje tego mężczyznę, tak? Czyli oni jakby męski mężczyzna, męska energetycznie kobieta walczyli i jednak wyszło na jej, jest jej do góry. To to ma szansę funkcjonować przez jakiś czas, ale to jest takie funkcjonowanie na pół gwizdka, można powiedzieć, tak? Czyli ani jemu to nie będzie do końca pasować, ani jej. Czemu jemu to nie będzie pasować? Dlatego, że, że jego męskość nie jest w tym momencie respektowana i nie może się przejawiać tak, jak jest nauczony tego, jak powinno być naturalnie, jak jest naturalnie w przyrodzie, w naturze, w biologii. I, i mu to nie będzie pasować. On nie będzie do końca spełniony, będzie się czuł trochę jak pantofel yy, i będzie się czuł gorzej. Jeśli on w tym będzie, to sam zacznie tracić szacunek do siebie i, i to jest jakby droga nieszczęśliwa dla niego raczej. W każdym razie nie w pełni szczęśliwa. Nie tak szczęśliwa, jak mogłaby być. A kobieta? Kobieta, która ma mężczyznę, który jest słabszy osobowościowo od niej, nie szanuje go do końca. Może, może być jakby szczęśliwa, może się cieszyć, że jakby jest jej na górze, że ona dominuje, ona tu rządzi, ale ona do końca nie będzie go szanować, nie będzie czuła, że on jest w tej prawdziwej męskości, w tej roli i nie będzie się z tym dobrze czuła. I dlatego właśnie, dlatego właśnie przy relacjach kobiet o dominującej męskiej energii, które po prostu nic z tym nie robią, nie pracują z tym, nie uzdrawiają i tak dalej, tylko po prostu mają to często nieświadome. Często przychodzi do walk, a kiedy jest dysharmonia i jest w stronę jej dominacji, to po prostu się ten związek wcześniej czy później rozpada. Kiedy on zdominuje, to jest dla niej szansa. Dlatego kobie-, dlatego tym bardziej jest większa, że tak powiem, konkurencja wśród kobiet o tych prawdziwie męskich mężczyzn, którzy mają tą silną energię męską w sobie, bo o nich, bo o nich, bo o nich rywalizują zarówno kobiety o naturze bardziej kobiecej yin, ale także i kobiety o naturze męskiej, czyli o tej energii męskiej.
Dlatego jest duża konkurencja o takich mężczyzn, a konkurencja o mężczyzn z dominującą energią kobiecą jest, jest dużo mniej i właściwie zazwyczaj wpadają w takie schematy i relacje kobiety, które właśnie też ten schemat mają, tylko z tej z drugiej strony. I w ogóle czemu o tym mówię, czemu to nagrywam i czemu to puszczam w przestrzeń, w internet? Po pierwsze dlatego, że to jest powszechny problem, a mam wrażenie, że go dosyć dobrze poznałem, zagłębiłem się, znam ten schemat z różnych stron i, i go dobrze rozumiem. E, mogę się tym dzielić i, i też pomagam to uzdrawiać u innych, oprócz tego, że e, ciągle u siebie nad tym pracuję i staram się to w pełni do końca jeszcze uzdrowić. Ale przez ostatnie, nie wiem, trzy lata powiedzmy, miałem dziewięć takich relacji albo zaczynających się relacji z kobietami. Niektóre z nich się kończyły po prostu po pierwszym spotkaniu, dlatego że już na pierwszym spotkaniu było tak bardzo ewidentnie wyraźne, że ta kobieta ma tak bardzo silny ten schemat dominacji i tej męskiej energii w sobie, że po prostu czasem po prostu to decydowałem, że to nie ma sensu, bo to po prostu nie ma perspektyw, że tam jest po prostu tak dużo pracy, tak dużo do zrobienia, do zmienienia, żeby po prostu móc stworzyć harmonijny związek, że to dla mnie jakby nie ma sensu i, i sorry, ale idę dalej. I co mnie bardzo zdziwiło, to to, że na dziewięć kobiet, z którymi gdzieś tam się poznawaliśmy i to było właśnie na takiej stopie yy, damsko-męskiej, relacyjnej, to na dziewięć, wszystkie dziewięć miały ten schemat. I to były kobiety od trzydziestu lat wzwyż, czyli nie, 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 nie młodsze od, od, o jakich wcześniej mówiłem. I jak później zacząłem się temu przyglądać, rozglądać, to zobaczyłem, że dużo kobiet, które są singielkami właśnie w wieku już powyżej tam dwudziestu pięciu, trzydziestu lat, niektóre powyżej czterdziestu lat, to wiele z nich nosi w sobie ten schemat. I właśnie dlatego są singielkami. Właśnie dlatego nie mają partnerów i nie potrafią tworzyć harmonijnych relacji, związków. Dlatego, że noszą w sobie ten schemat i go nie uzdrowiły, nie przepracowały, nie uświadomiły sobie do końca i ciągle go wnoszą do relacji, a to te relacje niszczy, psuje od środka, w sposób, jaki już mówiłem przed chwilą, tej rywalizacji i tak dalej.
Więc mocno mnie zastanawiał, że skoro wszystkie, a dziewięć to, to nie jest jedna czy dwie, tak? To jest jakby duża powtarzalność. Wszystkie one szukały sobie kogoś i ciągle były same. Może wchodziły w jakieś relacje dłuższe czy krótsze, ale one się nie udawały. Jedna za drugą, jedna za drugą. I aż do tego wieku dalej były w tym schemacie. Oprócz tego, że dotyczy to kobiet, to tak jak mówiłem, dotyczy to też wielu dzieci i tak dalej. I to jest schemat, który jest nieświadomie przekazywany. Można powiedzieć, że to jest taka emocjonalna choroba, że to jest chore, że to jest jakaś taka energetyczna choroba, która jest przekazywana nieświadomie. Jak jakiś, teraz słowo popularny wirus, ale to świetnie pasuje do tego, tak? To jest jakiś taki emocjonalny, energetyczny schemat, który jest rozsiewany często w sposób zakaźny, no bo y, szczególnie z rodziców na dzieci jest przekazywany przez pokolenia i mało kto robi coś skutecznie z tym. A pora zacząć, bo jest mnóstwo osób, które tego potrzebują. Do tego ostatnio, dokładnie dwa dni temu rozmawiałem ze znajomą, która ma syna w wieku jedenastu lat. Ja ją trochę poznałem i trochę poznałem jej układ rodzinny i bardzo wyraźnie widziałem ten schemat też i u niej. I też w rozmowach z nią, bo, bo rozmawialiśmy o, o tym wcześniej i też właśnie dwa dni temu porozmawialiśmy też yy, o tej kwestii. I u niej jest to bardzo wyraźne. Ona też ma w sobie dużo tej energii ognia, tej męskiej, dominującej, aktywnej, eksplorującej, po prostu tej yang. I ma syna, który jest wyraźnie nieszczęśliwy, który po prostu jest niespełniony, który jest przytłumiony, stłamszony w jakiś sposób. I ma jednocześnie córkę, która rozkwita. Ale ta córka, mimo że rozkwita, to ona co wyniesie z tego układu? O, oczywiście oprócz tego ojciec już dawno jest po rozwodzie, jakby nie ma go z rodziną na co dzień, mieszka gdzie indziej i dzieci go widują raz na jakiś czas. Więc co te dzieci wyniosą? No wyniosą ten sam schemat, tak, który zniszczył relacje ich rodziców. I co więcej, ten schemat był też u rodziców tej kobiety i u rodziców tego mężczyzny. Czyli tak jak mówiłem, dokładnie taka sytuacja. Ojciec i matka wynieśli to ze swoich rodzin, przynieśli do nowego związku. W jakiś sposób jednak ta relacja ich działała przez jakiś czas na tyle długo, że doczekali się dwójki dzieci, ale później się rozpadło, bo, bo takie relacje wcześniej czy później często się rozpadają. Dlaczego się rozpadają? Bo nie dają pełni spełnienia satysfakcji szczęścia obydwu osobom, dlatego że one nie spełniają swoich naturalnych, naturalnych, powtarzam, naturalnych, zdrowych tendencji męskich i żeńskich. Później powiem więcej o tym, skąd ta natura wypływa, jaki ma charakter. Więc widząc tyle przykładów, bo oczywiście tych przykładów jest dużo więcej, jest dużo też mężczyzn, którzy właśnie nie mają tych zdrowych wzorców męskich i, i są niespełnieni, są jakby nie potrafią się odnaleźć, są nieszczęśliwi, nie, yy, brakuje im tej męskości, tak? I to widać często. To często widać po człowieku, jak, jak, jak ma się jakby, umie się dobrze obserwować, zna się te, te, te schematy, mowę ciała i tak dalej, i tak dalej, więc ja to często widzę. Jestem w stanie rozpoznać i, i to zauważyć, bo też mam jakby naturę obserwatora, tak, więc jakby dla mnie to jest naturalne i przez to, że sam ten schemat dobrze znam i go, że tak powiem, magluję od paru lat, odkąd go zauważyłem, poznałem i zrozumiałem, że jest ten problem, bo wcześniej sobie nie zdawałem z tego sprawy, był nieuświadomiony u mnie, to to widzę też łatwo na zewnątrz. I teraz tak, czemu mówię, że to jest zdrowe, naturalne i, i że tak jest najlepiej? Energię męską i żeńską można, szczególnie do męskiej, powiedzmy do męskiej ta metafora jest dużo bardziej, myślę, trafna. Można ją metaforycznie przywołać jako strumień. Jako strumień energii, który wypływa gdzieś z wnętrza, wypływa z wnętrza i jakby przechodzi przez całe ciało mężczyzny, całe ciało człowieka, jego ciała nie tylko fizyczne, ale też ciało inne, mentalne, emocjonalne i tak dalej. To jest energia, która z niego jakby wypływa, jak strumień, jak źródło, jak jakaś fontanna, która wypływa i chce się w przestrzeni realizować. Chce swoją męskość, swoją naturę męskiej energii realizować. Problem się robi wtedy, kiedy są blokady i kiedy ona nie może swobodnie płynąć, bo jest nieakceptowana, bo jest negowana, bo nie ma dla niej przestrzeni, bo jej rola jest zajęta i tak dalej. I ta energia wtedy w sposób naturalny, tak jak strumień płynący między kamieniami, szuka sobie ujścia, szuka sobie przejścia. Gorzej, jeśli tych przejść jest bardzo mało, albo, jest ich, albo ich prawie nie ma, bo ta energia nie ma wtedy gdzie płynąć i nie ma gdzie rozkwitać. Ona potrzebuje przestrzeni, żeby rozkwitać. Jeśli nie ma, gdzie, nie ma przestrzeni, to nie ma jak rozkwitać.
Więc warto sobie myśleć, wyobrażać to jako strumień, jako coś, co wypływa naturalnie z mężczyzn czy z chłopców. Jest to coś naturalnego, jest zdrowe, jest jakby wypływa z ich natury. Tak po prostu jest i to nie jest tylko u ludzi. To jest u całego, że tak powiem, rodzaju żyjącego, tak? Wszędzie, gdzie jest płciowość, wszędzie tam jest podział na yin i yang, na samców i na samice, tak? Które mają różne ciała, różne charaktery, różne role, w różny sposób się zachowują, w różny sposób budują relacje, w różny sposób funkcjonują i to wpływa na też życie stadne, życie płciowe, czy w ogóle na, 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 na tworzenie czasem jakichś większych kolonii, jak wśród mrówek, czy gdzieś tam. I czasem też te role mogą być jakoś zmienione. Na przykład u pszczół jest tak, że dominuje u pszczół w jakimś sensie matka. Tylko że ta matka jest właśnie męską matką, męską kobiecą, dlatego że matka pszczela, ale to powiedzmy jest dygresja, ale taka ciekawostka. Matka pszczela powstaje z karmienia zwykłej pszczoły, czyli kobiecej, kobiecej kobiety pszczoły, z karmienia jej mleczkiem pszczelym, który zawiera bardzo dużo testosteronu, męskich hormonów. Poprzez karmienie takiej pszczoły testosteronem ona staje się matką, ale staje się matką, w której właśnie te hormony męskie dominują i ona dominuje w całym ulu. Więc matka jest tam najbardziej męską z wszystkich pszczół. Dlatego między innymi mleczko pszczele jest stosowane przez mężczyzn jako suplement testosteronu i zwiększa potencjał. I dlatego jest dużo droższe od miodu. Dużo, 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 dużo droższe od miodu. Ale to jest tylko dygresja. W każdym razie, idąc od tej dygresji w stronę tego, czemu to jest takie naturalne, czemu to jest takie biologiczne i czemu to tak właśnie powinno być, bo tak jest w naturze to wszystko poukładane. Otóż wynika to z tego, że energia męska i energia żeńska, czyli yin i yang, jak zostały nazwane, to nie jest jakiś wymysł, nie wiadomo co, jakaś ezoteryczna bujda albo jakaś duchowa ściema.
Tylko konkretnie to jest analogiczne do czego? Do hormonów. Do hormonów męskich i kobiecych. Do tego, które z nich dominują i w jakich są proporcjach. To jest analogia, tylko że Chińczycy to nazwali yin, ale to jest na poziomie biochemicznym, na poziomie molekuł, na poziomie biologii ciała, to jest nic innego jak analogia do hormonów. Estrogenów, testosteronu i tak dalej. Tych hormonów jest tam wiele. I od ich proporcji. I właśnie w taki sposób powstaje mężczyzna, czyli mężczyzna na początku jest zarodkiem kobiecym i on poprzez karmienie hormonami męskimi wykształca cechy męskie. Więc jakby to nie jest jakieś wymyślone coś. To jest konkretnie fizyczna rzecz w ciele każdego z nas. To są hormony, poziom tych hormonów. I one też się zmieniają, potrafią się zmieniać w toku życia, ale nie o tym jest teraz, tak? Czyli menopauza, przekwitanie i tak dalej. Tam się zmieniają poziomy, poziomy hormonów. I zobaczcie, że ta analogia jest bardzo dokładna. Kiedy u mężczyzn jest najwyższy poziom energii męskiej? Wtedy, kiedy mają najwięcej hormonów, tak? Czyli lata nastoletnie, nastolatkowie. Kiedy, kiedy jest jakby ta, ta, ta burza hormonów. I wtedy mają najwięcej tej energii męskiej, są najbardziej żywi, najbardziej potrzebują eksplorować, poznawać i tak dalej, i tak dalej. Po prostu nazywane jest to A D H D, ale to po prostu jest naturalna, zdrowa tendencja energii męskiej, która się poprzez nich przejawia, bo przez te hormony właśnie. I to jest naturalne, biologiczne, to nie jest żadny wymysł. Oczywiście gdzieś w ezoteryce, w duchowości czy w religii, w taoizmie to się nazywa yin-yang, ale to jest tym samym, co te hormony, jest tym samym, co ta męskość, kobiecość, tym samym, co, yy, co do, męskie dominujące wśród kobiet albo, albo prawdziwe męskie u, u mężczyzn. I teraz tak, ponieważ to jest naturalne i to wypływa naturalnie, z każdej biologicznej kobiety wypływa yin. I z każdego, oczywiście yang też tam jest, ale po prostu mi chodzi o to, że dominuje to yin. I z każdego mężczyzny wypływa to yang. To to jest w nich obecne, tak? I teraz, jeśli oni schematycznie są nauczeni, wynoszą to z domu rodzinnego, że ten schemat jest zaburzony, odwrócony, To jacy oni są? Oni są wewnętrznie zmieszani, być rozerwani. Dlatego, że, choć to duże słowo, ale dlatego, że część z nich, jakby część takiego mężczyzny, czy część takiego, takiej kobiety tęskni z jednej strony za, za czym tęskni? Za tym, co naturalne, biologiczne, czyli mężczyzna za męskim, a kobieta za kobiecą, za kobiecością. Ale z drugiej strony druga, inna ich część tęskni za czym? Za tym, za tym, co znają, za tym, co wynieśli z rodziny. Dlatego, że dzieci są jak gąbka i chłoną po prostu wszystko. I tęsknią za, za tymi relacjami odwróconymi, tak, gdzie kobieta była męska, a mężczyzna był kobiecy z charakteru, tak, z energii. Więc oni są w jakimś, są w tragicznym położeniu w jakimś sensie, dlatego, że są rozerwani. Tak? Po części chcą tego, ale po części chcą tego. I jakby to są przeciwne rzeczy. To one nie, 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 nie łatwo idą w parze, jakby połączyć jedno z drugim. No po prostu jest albo, albo. Albo u kogoś dominuje testosteron, albo u niego dos- dominują estrogeny. Nie może dominować dwa na raz. Albo jednego jest więcej, albo w drugim. Mogą być w harmonii, ale nie mogą obydwa dominować, tak? Które, któregoś jest więcej. Więc oni w jakimś sensie są rozerwani, tak? Między tym, co znają z tego życia, a tym, co znają po prostu z ich biologii, z tej energii, która jakby wynika z ewolucji gatunku ludzkiego i, i z różnic płci. I żeby to uzdrowić, potrzeba wrócić do tej natury. Bo wtedy, to tylko wtedy, tylko wtedy mamy pełną harmonię. No chyba że ktoś twierdzi, że jest w stanie, yy, ale tu już wchodzimy w genderyzm, transgenderyzm i tak dalej, chyba że ktoś twierdzi, że jest w stanie mężczyznę zmienić w kobietę tak, że jego ciało będzie też produkować naturalnie yy, kobiecych hormonów więcej niż męskich i, i tak dalej, i tak dalej, ale to yy, myślę, że to nie tędy droga. Dużo łatwiej jest u mężczyzny uzdrowić męskość, żeby on ją na powrót odnalazł, żeby on ją zgłębił, żeby ją przyswoił i żeby on ją jakby uzdrawiał i w sobie ją poszerzał, dlatego że on do tego rdzenia, korzenia naturalnego z niego, tej energii męskiej, która i tak czy siak tam będzie, dlatego że to wynika z biologii. Ona nie zniknie. Ona po prostu była, będzie i, i, i tak, tak już jest ten świat ułożony. To on może tą kobiecą zmieniać na męską i mieć wtedy samą męską i wtedy mu wszystko pasuje, spełnione i tak dalej. Wie, czego chce i, i, i jest mężczyzną prawdziwym i dla siebie, i dla innych.
A każda, każda inna próbowanie pójście w drugą stronę, czyli u mężczyzny, który ma e, kobiecy charakter, starać się wzmacniać tą kobiecość, nie sprawi, że ten jego męski korzeń zniknie. Oczywiście może się, może ćpać, yy, że tak powiem, kobiece hormony i, i sobie tą hormonalną harmonię odwracać, ale mam duże wątpliwości, czy to jest skuteczne, albo czy to dobrze, dobrze dla niego będzie. I, i tak samo, czy, czy wiecznie to będzie mógł to robić, tak? Czy to nie będzie miało jakichś konsekwencji negatywnych na zdrowie, bo to po prostu nie idzie w parze z biologią. To jest koniec części drugiej. Zapraszam do odsłuchania, zobaczenia kolejnej części.